Dobra, cześć widzowie w nowym odcinku z F P S Chess. To są ulepszone szachy. Czekaj. Jestem z Michał dwa sześć sześć jeden.
Nie, bo jesteś z y, Michalem. Gdzie ty jesteś?
Na stole. A ty gdzie jesteś?
W dupie.
Siema. Skąd?
To skąd?
Aha, ty się na krześle ukrywałaś.
Nie, po prostu tam spadłem. <clears throat>
Mhm. Dobra, to jak ty tak grasz, to ja biorę.
No dawaj.
Tak.
Jak ty tak grasz, to ja biorę tak. Po co ty żeś to zablokował, Mateusz?
Bo tak.
Dobra. O Jezu, ja już pamiętam, co zrobiłem, jaki błąd. Oli rapis. No chodź! Chodź do mnie.
Dobra.
Uuu.
Jak to? Aha. A.
Patrz to!
Ej.
Unią!
I widzowie, nie będzie już więcej odcinków serii z Minecraft tej obecnej.
Jezu, jakby się chyba nie skapnęli po tylu mi- dniach, nie?
No. I teraz będzie częściej.
Co ty zrobiłeś?
No króla wziąłem.
Wiesz, że jeżeli teraz cię zabiję, to przegrywasz partię.
To
Nie zabiję cię!
Bo mam helikopter.
Który ci się kończy po chwili.
I mam tarczę.
Super, tylko ten helikopter nie jest taki mocny. Mówiłem.
Myska Upper. Mówiłem! Strollowałeś tę gierę.
Dobra, to jeszcze raz.
Dawaj, jeden miecz.
O, łączysz?
Ale żeś strollował gierkę, Mati.
To, o, dobra. No to dwie partie dzisiaj gramy.
Po co? Jezu, ale żeś utrudnił mi. Miska Upper, diska raper, teri, tira, nina. Kurde, no chciałem się pobawić.
Dobra, pierwsza wygrana.
Taki jesteś?
Co? Pierwsza wygrana?
I co, najchętniej byś podał jeszcze mi łatwo z tobą, łatwo z tobą, co nie?
Nie. Dobra, dawaj.
O, to masz w łeb teraz na wszystkim. Nie dajcie żadnej fory.
Ała. Aha, to mój. Ja pociągiem jadę.
<clears throat> Przez pół gry miałeś w sobie taki miecz w głowie, że widziałem, który to jesteś ty.
Aha, to w końcu.
Mm.
Dobra.
O Jezu.
O! Co ja mam? Czy ja mam dynamit?
To...
Aha, ja mam windę. Ała, pociąg mnie rozjechał prawie.
Ja się duszę, bo mnie wyciąga. Na nagrywki chory jestem.
Przecież ty sam zaproponowałeś.
No to ty chciałeś grać, nie ja. Jezu, ledwo trafić mnie umiesz.
Co to?
Stoję w miejscu, chłop mnie trafić nie umie, nie?
Dobra, X D trochę było.
Najmądrzejszy gracz tej gry.
U, to jest takie coś.
Nie, bo ty masz jakiegoś minigana. A ja mogę to blokować.
Czym?
To mieczem.
Ja też mogę. No przecież dostałeś tyle razy!
Dobra, widzowie, chyba pierwsza wygrana będzie.
Dobra. Ja teraz już mnie... Czekaj, odpalam muzykę i się wyciszam.
A ja bym ci kam... O, dobra. Dobra, a ty ruszasz się? No, halo.
Twój ruch jest przecież.
Nie mogę.
No przecież twój jest, bo ja też nie mogę.
O, klikam. Dobra, chyba się partia popsuła.
No nie, po prostu ty nie umiesz kliknąć.
Klikam. Posłuchaj.
Co? Co? Co kurde klikasz na te, tego żółte?
Nie.
No gówno, nie klikasz. Przecież widzę.
Klik. Przecież jak możesz widzieć?
No bo to się podświetla? Jakbyś klikał?
Klika. Dobra, to to koniec odcinka, pa widzowie.